Szwedzkie klopsiki köttbullar. Pewnie kojarzysz je z Ikei, jednak zrobione samodzielnie to niebo i ziemia. Przepis wcale nie jest taki trudny. Tutaj w misce jest mięso wieprzowo-wołowe, no i takie mięso jest najlepsze właśnie do przyrządzenia szwedzkich klopsików. Zanim mięso, no to jedna cebulka, którą pokroję w drobną kostkę. Na patelni rozgrzewam troszkę oleju roślinnego, no i wrzuciłem tutaj cebulkę, zrumienię ją, ona potem trafi do mięsa. Warto zawsze przesmażyć cebulkę, którą dodajemy do mięsa mielonego, ona wtedy nie tylko daje dużo więcej smaku, ale też po prostu nie chrupie potem podczas jedzenia, dużo lepiej łączy się z mięsem, także zarówno do takich klopsików, jak i na przykład do tradycyjnych mielonych u mnie cebulka zawsze najpierw ląduje na chwilkę na patelni. Cebulka się rumieni, no a ja w tym czasie zacznę już doprawiać mięso. Najpierw łyżeczka soli, sporo świeżo mielonego czarnego pieprzu. Wbijam tutaj również jedno jajo, dwie łyżki bułki tartej, która fajnie wyciągnie nadmiar wilgoci z mięsa, no ale sprawi też, że klopsiki będą bardziej mięciutkie. Cebulka wystarczająco się już przyrumieniła, także ląduje ona również tutaj w misce z mięsem i tymi wszystkimi dodatkami. No więc teraz nie pozostało mi nic innego, jak bardzo dokładnie to najpierw wymieszać przy pomocy łyżki, tak jak widzicie. Kawał mięcha wyleciał poza miskę, ale już tu wrócił. Najpierw wstępnie łyżką, no a potem oczywiście dłońmi. Mięso mielone do kotletów, do klopsików trzeba po prostu dokładnie, dobrze wyrobić, niczym masaż. Także dłonie, no i za moment już przystępujemy do dzieła. Masa wyrobiona, no i co? Teraz dobrze jest ją odstawić na jakieś 15 minut minimum, aby ona nam troszkę stężała, aby właśnie bułka tarta tutaj zrobiła również swoją robotę. No i wtedy klopsiki będą dużo lepiej się formować. Minęła dłuższa chwila, także mięso leci tutaj na bok, na desce pojawia się miseczka z wodą. Patrzcie na ten patent, bardzo prosty. Zwilżam dłonie przed formowaniem klopsików właśnie leciutko wodą. No i teraz nabieram porcję mięsa, to jest za dużo. Te klopsiki muszą być naprawdę malutkie, o, coś takiego. I jeśli mam zwilżone dłonie, no to od razu nam się pojawia tutaj zgrabna, równiutka, gładka kuleczka, a dłonie pozostają czyste. Trochę będę miał teraz z tym tutaj roboty, no bo jednak tych klopsików musi wyjść całkiem sporo z kilograma mięsa, a więc ja biorę się za kulanie i za chwilę pokażę Wam efekt finalny.
Cała deska klopsików gotowa, tak to wygląda. Na patelni rozgrzałem troszkę oleju, no i teraz będę tutaj wykładał klopsiki jeden po drugim dość ciasno, tak żeby się pomieściły. No i musimy je zrumienić. Najpierw z jednej strony, potem przewrócę, no i również z drugiej. Gdy to się wydarzy, klopsiki ściągamy, a na patelnię trafią kolejne składniki. Klopsiki mogę już zacząć przewracać na drugą stronę. Bardzo fajnie się zrumieniły. Trwało to dosłownie chwilkę. W międzyczasie posiekam jedną kolejną cebulkę, jeden taki naprawdę duży ząbek czosnku. Jeśli macie standardowy czosnek, no to wtedy dwa, ale ten jest naprawdę wielki, a więc wystarczy jeden. Cebula w drobniutką kosteczkę najpierw, no a potem czosnek, który po prostu drobno również posiekam. Cebula na bok, no i teraz czosnek, nie mieszam ich ze sobą na desce, gdyż one trafią, te dwa składniki, na patelnię w różnym czasie. Najpierw oczywiście cebula, no a pod koniec dopiero czosnek, tak żeby puścił smak, no ale żeby nie zaczął się rumienić, gdyż jak wiadomo czosnek bardzo nie lubi rumienienia, wtedy staje się gorzki. Przesmażone klopsiki ściągam z patelni i przekładam do miseczki. Na patelnię po obsmażaniu klopsików trafia najpierw cebulka, niech się troszkę przyrumieni. Cebulka złapała już odrobinę koloru, także dołącza do niej czosnek. No i smażyć to będę jeszcze teraz jedną minutkę. Papryka słodka, ja używam wędzonej. Ona ma bardzo dużo takiego fajnego smaku, który pasuje do dań mięsnych. Oczywiście możecie użyć też papryki zwykłej, mielonej. To jest tak mniej więcej jedna płaska łyżeczka i teraz bardzo ważne, aby to wymieszać, tak żeby papryka połączyła się tu na patelni z gorącym tłuszczem. Ona teraz oddaje nie tylko swój cudowny smak, ale również kolor. Teraz kopiasta łyżka mąki pszennej, rozsypuję ją tutaj w miarę równomiernie i od razu mieszam bardzo dokładnie, tak żeby zrobiła nam się tutaj na patelni po prostu zasmażka. Trzeba się do tego przyłożyć. Gotowe. Wlewam teraz na patelnię około 2 szklanek wody. No i w tym momencie właśnie zaczyna już powstawać nasz sos. Teraz najlepiej użyć tego przyrządu, a więc trzepaczki, tak żeby rozprowadzić dokładnie zasmażkę. Już teraz również łyżeczka musztardy, najlepiej Dijon, ale może to być też po prostu zwykła, gładka musztarda.
Zobaczcie, sos już teraz ma bardzo piękny rumiany kolor, ale ja doprawiam go jeszcze kilkoma kropelkami ciemnego sosu sojowego. Wiem, że to jest jakby zupełnie inna kraina kulinarna, ale sos jakby nie zmienia tutaj zasadniczo smaku, a w zasadzie wcale go nie zmienia. Natomiast nadaje jeszcze większej głębi do sosu. Oczywiście mam na myśli głębię koloru. Po zagotowaniu sos powinien ładnie zgęstnieć. Doprawię go również szczyptą soli, może dwiema, zaraz spróbujemy, czy przyprawy są ok. No i oczywiście czarny pieprz, świeżo mielony, jak zawsze u mnie. No to krok, który nie jest niezbędny, ale wydaje mi się, że warto to zrobić. A więc na tym etapie po zagotowaniu sosu fajnie jest go zmiksować blenderem, aby był zupełnie gładki. No wtedy te klopsiki smakują zdecydowanie najlepiej. Oczywiście jeśli na przykład nie macie blendera albo nie chce wam się tego sosu po prostu miksować, no to możecie go pozostawić tak jak był. No ale wtedy będą tam gdzieś nam pojawiały się właśnie kawałeczki na przykład tej zrumienionej cebulki. No to w niczym nie przeszkadza, ale taki sos gładziutki, zapewniam was, że jest dużo, dużo lepszy. No i mamy to, zobaczcie, piękny, aksamitny, rumiany sos, bardzo już teraz smakowity. A to najwyższa pora, aby ponownie na patelnię wróciły klopsiki, które również jeszcze do samego sosu oddadzą troszkę smaku, no bo one się muszą leciutko poddusić, około 10, przez około 10-15 minut myślę. Także wykładam je tutaj wszystkie po kolei, potem pokrywa. No i około 10 minut ja sądzę, że wystarczy w zupełności. No i będziemy to w zasadzie mieli gotowe. Już teraz to wygląda po prostu rozkosznie. Ostatnim składnikiem będzie dosłownie odrobinka śmietanki kremówki. Mniej więcej 3 łyżki, no ona tutaj troszkę nam jakby złagodzi smak tego sosu. Sprawi, że on będzie jeszcze bardziej aksamitny. Tak to właśnie wygląda. Minutka, trzymam to na ogniu jeszcze przez minutkę, no i te szwedzkie klopsiki mamy gotowe. Klasyczne pire, utłuczone ziemniaki razem z masłem i odrobiną mleka. No to teraz gwóźdź programu, a więc właśnie same klopsiki muszą się tutaj pojawić. Niech ten sos rozleje się po ziemniakach, ale też po talerzu, także rozkładam je tutaj o właśnie w taki sposób. Jeszcze troszkę, one są malutkie, także Na talerzu może pojawić się ich całkiem sporo. Tradycyjnie musi się tutaj pojawić również odrobina takiej konfitury żurawiny, słodkiej bardzo, ale to super jakby tutaj pasuje. Dla nas, Polaków, troszkę połączenie nieoczywiste, no bo raczej takich dań z dodatkiem słodkich akcentów nie jemy, no ale tak właśnie jedzą to Szwedzi, tak to podają tradycyjnie i myślę, że bardzo smacznie. Wystarczy spróbować, aby się przekonać, że coś w tym jest. No i na koniec u mnie troszkę czegoś zielonego, aby nieco ożywić talerz. No w tym przypadku będzie to zielona cebulka. Już Wam mówię, jak to smakuje, sam nie mogę się doczekać, aby spróbować. Zobaczcie, po przekrojeniu te klopsiki wyglądają tak. No bardzo mięsne, troszkę sosu, troszkę tej żurawinki, no i troszkę ziemniaków pire, tak żeby mieć pełny obraz. No i to jest, słuchajcie, przepyszne, taki jakby skandynawski comfort food, czyli domowe jedzenie w najlepszym wydaniu. Te klopsiki są mięciutkie, sos niezwykle aromatyczny, a żurawinka tutaj elegancko przełamuje całość. Super, zróbcie to sobie w domu, bo jak widzieliście, przepis jest całkiem prosty. Zachęcam do polubienia i obserwowania, no bo znowu już niedługo zobaczymy się w kuchni, aby ugotować coś pysznego.